Rozpoczął się gruntowny remont drogi powiatowej Wizna-Jedwabne. Z pierwszym etapem prac zapoznał się wicemarszałek Marek Olbryś wraz ze starostą łomżyńskim Lechem Markiem Szabłowskim, burmistrzem Jedwabnego Adamem Niebrzydowskim, wójtem Wizny Mariuszem Soliwodą oraz samorządowcami powiatu i gmin.
Rozpoczynamy gruntowny remont, inwestycje budowy drogi między miejscowością Wizna i Jedwabne. Droga powiatowa, ale bardzo zdegradowana i, i trzeba szybko wykonać ten generalny remont, dlatego że no nie da się dłużej po tej drodze jeździć. Według mojej oceny to najgorsza droga powiatowa w naszym powiecie łomżyńskim. To okres czterdziestu lat, gdzie ta droga nie była wykonywana. To możecie Państwo sobie wyobrazić, w jakim stanie technicznym ledwo można ją przejechać. To również taki pilotażowy program województwa podlaskiego, gdzie proponujemy zarządom starostw, ale też i gminom udział i współfinansowaniu tych dróg powiatowych, które ze względu na ubogość budżetów powiatowych nie mogą sobie tego w całość finansowo złożyć i nasze, nasze wsparcie to dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych i, i reszta udziałowców, czyli powiat i dwie gminy, po trzydzieści trzy procent płacą to, co zostało do wykonania, a montaż to blisko dwanaście milionów złotych.
Inwestycja to jeden z pierwszych w kraju, a pierwszy w województwie przykład montażu finansowego z udziałem Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych oraz samorządów aż trzech szczebli: województwa podlaskiego, powiatu łomżyńskiego oraz gmin Jedwabne i Wizna.
Jesteśmy na budowie drogi powiatowej relacji Wizna-Jedwabne. Niecałe dwanaście kilometrów drogi jest przebudowywane, remontowane przez firmę Trakt z Wysokiego Mazowieckiego, która to została wyłoniona w przetargu. Po raz pierwszy w historii powiatu inwestycja jest realizowana w systemie projektuj buduj, czyli firma miała za zadanie wykonać dokumentację techniczną, uzyskać stosowne zezwolenia i wybudować tąże drogę. Warte podkreślenia jest to, że inwestycja jest realizowana ze środków pochodzących z różnych źródeł. Prawie pięćdziesiąt procent to są środki rządowe z Funduszu Dróg Samorządowych, dwadzieścia procent dotacja marszałka województwa podlaskiego i dziesięć procent gmina Jedwabne, dziesięć procent gmina Wizna i dziesięć procent powiat łomżyński.
Na remont tej drogi mieszkańcy czekali blisko czterdzieści lat.
Wiekopomna chwila to jest, bo droga nieremontowana praktycznie od ponad trzydziestu lat, gdzie już można było powiedzieć, że się nie nadaje do użytku, więc mamy tą wiekopomną chwilę, roboty ruszyły, no i czekamy jej końca. Gmina ponosi jedną trzecią solidarnie wkładu własnego, jeśli chodzi o jednostki samorządowe, mianowicie powiat, gminy i miasto Jedwabne, no i jest to jedna trzecia. Na chwilę obecną mamy skosztoryzowane na milion trzysta tysięcy.
Remont tej drogi to nie tylko poprawa nawierzchni i poboczy, ale przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu.
Droga, która, którą mieszkańcy już zgłaszali od wielu, wielu lat, jeżeli chodzi o przebudowę, bo była w stanie bardzo katastrofalnym. Zagrażało to bezpieczeństwu uczestnikom ruchu. W końcu dzisiaj spotykamy się już na, można powiedzieć, na takim już konkretnym odcinku, który przeznaczony został do pierwszego, pierwszego remontu. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku już pojedziemy nowo wyremontowaną drogą do Białegostoku. W tej chwili i w Wiźnie, ale też i w gminie Jedwabne sporo dróg przebudowujemy. Mamy w planach e, oczywiście też tutaj przy środkach Funduszu Dróg Samorządowych, ale też i Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych e, bardzo wiele dróg do przebudowania. W tej chwili trwa budowa na trzech dróg w naszej gminie. E, W przyszłym roku to będzie aż pięć dróg, także bardzo się z tego cieszymy, że w końcu poprawi się bezpieczeństwo też e, mieszkańców naszej gminy, ale też i gości, którzy przejeżdżają przez naszą gminę. Ta droga, na której się tutaj znajdujemy, jest bardzo strategiczną drogą, bo jest to najkrótszy odcinek drogi z Kolna do Białegostoku, także jest bardzo duże natężenie ruchu, a po wybudowaniu pewnie to natężenie jeszcze się zwiększy.
Zarządzający drogami powiatowymi poprosili użytkowników tej trasy o cierpliwość i wyrozumiałość. Przez najbliższych kilkanaście miesięcy czekają na drodze Wizna-Jedwabne utrudnienia, odcinki z ruchem wahadłowym, a zapewne także okresowe objazdy.
Głównym zadaniem naszym jest wykonanie nowej konstrukcji drogi powiatowej, polegającej na tym, żeby wykonać główną konstrukcję, to znaczy tu jest przewarstwienie różnych rodzajów gliny i dlatego te materiały trzeba wzmocnić poprzez wykonanie stabilizacji, wykonanie konstrukcji z kruszywa łamanego i następnie nawierzchnie asfaltowe. Na pewno ruch wahadłowy będzie się odbywał prawdopodobnie aż do czerwca przyszłego roku. W tym roku planujemy ruchy wahadłowe do okresu, do końca października, tak żeby okres typowo już jesienny, zimowy, nie było żadnych utrudnień ze względu na pogodę, mgłę, krótki dzień.
Zgodnie z kontraktem droga Wizna-Jedwabne ma być gotowa do listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale samorządowcy spodziewają się, że już kilka miesięcy wcześniej wjadą na nią pojazdy. Nowa droga będzie miała sześć metrów szerokości, obecnie pięć i oczywiście pobocza. Powstaną chodniki w miejscowościach i wszelkie niezbędne obiekty inżynieryjne.